E, Dzień dobry, cześć wszystkim. E, Witajcie w nowym tygodniu, poniedziałek, e, trzydziesty pierwszy dzień lipca, także e, pierwszy dzień tygodnia, ale ostatni dzień miesiąca, także zamykamy sesję dzisiaj, jeżeli chodzi o, o notowania lipcowe. Zobaczmy, co, mm, co tutaj na wykresach słychać przed właśnie tą ostatnią sesją, czy tak naprawdę już po otwarciu rynków kasowych w Europie mamy e, dziesiątą, także sytuacja nieco, e, nieco późniejsza niż, e, niż zazwyczaj, natomiast już wchodzimy i przeglądamy, co tutaj na wykresach dzisiaj mamy. E, w kontekście e, U S D P L N mamy układ, na którym e, testujemy okrągły poziom cenowy cztery zero. Zobaczcie, to jest e, na niebiesko zaznaczony linią e, właśnie ten okrągły poziom cenowy cztery zero zero. Obecnie rynek tak naprawdę wprost na tym poziomie się porusza, e, a układ, jaki mamy wyznaczony, ten układ popytowy, e, bazuje na mierzeniu F S sto, korekta pędząca jeden do jeden, e, i poziom cenowy trzy dziewięćdziesiąt osiem dziesięć. No do zapamiętania, powiedzmy, jak na interwał czterogodzinowy z drobnym marginesem, więc do zapamiętania, e, trzy dziewięćdziesiąt osiem zero zero. Mm, i tak naprawdę jak na zmienność na tym rynku te dwieście pipsów to kwestia spokojnie podczas dzisiejszej sesji do, do wykonania. E, przesk-, przeskoczymy sobie jeszcze po pozostałych wykresach tych, e, nieco też mniej popularnych. E, I w kontekście euro P L N, a tutaj tylko dla przypomnienia, bo też wrzucałem to na bloga, e, mocne spadki, tak, notowania cztery czterdzieści testują, także, e, te pułapy, e, pod pięć zero, które były atakowane, wydaje się, dosyć niedawno jeszcze, chociaż no, od tego czasu już parę dobrych miesięcy minęło. E, no i teraz patrząc na euro P L N, bardziej bazujemy już na wewnętrznych współczynnikach cztery trzydzieści siedem obecnie to jest ten, y, poziom popytowy, ale no już nie będziemy tak szeroko spoglądać dzisiaj. Jeżeli coś tam ciekawego się wydarzy, będzie, e, ciekawa rozgrywka, to na pewno, e, ten wykres sobie też jeszcze na tapetę wrzucimy. Co do, e, DAX-a też, bo wróciliśmy do DAX-a, też, e, były Wasze sugestie, żeby wrócić do DAX-a, bardzo, e, myślę, że bardzo trafne i, i na tego DAX-a sobie wróciliśmy. Mm, też fajny moment, żeby do niego powrócić, bo jesteśmy na nowych szczytach. E, wybiliśmy, e, ten poziom, e, z czerwca, z połowy czerwca, szesnaście czterysta trzydzieści mniej więcej. No a podczas, e, sesji, e, piątkowej na zamknięcie tygodnia szesnaście czterysta dziewięćdziesiąt, prawie szesnaście pięćset tutaj na liczniku było. E, no i tylko i wyłącznie szukać układów pod kontynuację z targetem na zewnętrznym sto dwadzieścia siedem i dwa, szesnaście siedemset tutaj nawet i celujemy, tak? To szesnaście siedemset, myślę, że jak najbardziej strefa, e, osiągalna, fajne dynamiczne, fajne dynamiczne ruchy na wykresie, więc szesnaście siedemset na horyzoncie zdecydowanie osiągalne.
E, przejdźmy jeszcze do głównych par walutowych. Oczywiście zawsze musimy, e, te główne pary walutowe tutaj sobie też przejrzeć. E, zobaczcie euro U S D, interwał czterogodzinowy. E, myślę, że jest początek tygodnia, więc w takim kontekście możemy sobie też to rozpatrzyć. Cały czas aktualny poziom na głębokim, e, mierzeniu wewnętrznym siedemdziesiąt osiem i sześć, poziom cenowy, e, jeden zero dziewięć trzydzieści, tak, jeden zero dziewięć trzydzieści, strefa Z Z B w ramach potwierdzenia, mm, i stanowi to razem dla nas ten aktualny poziom popytowy. E, G B P U S D, tutaj zewnętrzne mierzenie w grę wchodzi na wykresie, e, na wykresie kabla. Wydawało się, że coraz, e, bliżej, będąc z tego poziomu oznaczonego tutaj kolorem zielonym, e, że dużo szybciej uda nam się to zaatakować nawet, nawet podczas, e, sesji piątkowej, natomiast było później podbicie, bo godziny popołudniowe to, e, słabość amerykańskiego dolara, widzimy wyraźnie, że funt zyskał na wartości, ale cały czas pozostajemy z tym, e, poziomem, e, jeden dwadzieścia siedem czterdzieści pięć, e, jako aktualnym, e, poziomem wsparcia tutaj, tak? Możemy sobie jeszcze zerknąć w ujęciu lokalnym, jeżeli chodzi o ograniczenia górne, tutaj automatycznie będziemy sobie bazowali na tym swingu spadkowym. E, I w takim przypadku zobaczcie, że pięćdziesiątka tutaj stanowi, e, dużą wartość. Mamy potwierdzenie w postaci biegunowości. Jedna reakcja już była, czekamy na kolejne podejście w tym przypadku, tak? Jeżeli ktoś, e, się nie załapał, bo tutaj sesja piątkowa wchodziła w grę, fajne trzy podejścia nawet, no to jeżeli ktoś się nie załapał i będzie jeszcze szukał pozycji krótkiej, no to jeden dwadzieścia osiem osiemdziesiąt do rozważenia. E, U S D J P Y, idziemy sobie dalej. Tutaj będę chciał z-, odnieść się do sto dwadzieścia siedem i dwa z tego swingu spadkowego. Mm, troszkę pewnie jeszcze brakuje. Zobaczcie, mamy sto czterdzieści trzy zero zero, niemal ten poziom zewnętrznego mierzenia sto dwadzieścia siedem i dwa FIBO. Aktualnie na liczniku sto czterdzieści dwa dwadzieścia, także mamy tutaj osiemdziesiąt pipsów jeszcze tej przestrzeni, e, do kontynuacji wzrostu. Oznaczymy sobie to jeszcze kolorem, e, podażowym, odcieniem podażowym. E, i dla przypomnienia sto czterdzieści trzy zero zero aktualna strefa oporu na wykresie U S D J P Y. E, przy utrzymaniu tej tendencji też myślę, że poziom odcią-, osiągalny nawet, e, podczas tej, e, dzisiejszej sesji poniedziałkowej, w zależności od tego, jak na koniec miesiąca też będzie z dynamiką.